Dzień dobry, Szymon Moszny, ze mną jest Kacper Bąkiewicz, który już robi ćwiczenie. Z tego względu, że dzisiaj mamy kolejny odcinek z serii ćwiczenia Arnolda. Jeśli tylko widzieliście Pumping Iron, na pewno widzieliście to ćwiczenie. Arnold miał swoje ćwiczenia, niektóre były fajne bardziej, niektóre były mniej fajne, ale z tych, które były naprawdę ciekawe, wybierzemy dzisiaj cztery. Pierwsze ćwiczenie, wznosy ramienia bokiem ze sztangielką. Bardzo ciekawe ćwiczenie, które rozwija środek barków. Rozwija też w sposób izolowany. Tutaj przez to, że leżycie na ławce, nie ma możliwości, żeby bujać ciałem, nie możecie sztangielki zarzucać, nie możecie podrzucać. Możecie wykonywać ruch tylko i wyłącznie faktyczną siłą mięśni barku. Więc jeśli szukacie ćwiczenia, które rozwija boczny jego akton, boczną jego część, spróbujcie tego ćwiczenia. Arnold je robił. Następne ćwiczenie, wyprosty z linką wyciągu stojąc. To jest z kolei super ćwiczenie, bo dzięki temu, że macie ramiona uniesione do góry i do tego ciężar ciągnie was do tyłu, to pracują wszystkie trzy głowy mięśnia trójgłowego ramienia. Bardzo mocno pracuje głowa długa, która jednak jest tą najbardziej masywną w całym ramieniu. Pamiętajcie o tym, że łokcie były blisko ciała i pracujecie do totalnej odmowy, tak jak trenował Arnold. Hmm? Ramiona to nie są tylko bicepsy. Bicepsy, ok, to jest, to jest jeden mięsień, który zgina staw łokciowy, a tam są jeszcze dwa. I jeśli chcielibyście je rozwinąć, czy mięsień ramienny, ramienno-promieniowy, trzeba wykonywać zgięcia łokci, ale trzymając sztangę nachwytem. I to ćwiczenie to jest jedno z ćwiczeń, które Arnold wprost ubóstwiał i to jest ćwiczenie, które w połączeniu z innymi ćwiczeniami na biceps, według jego opinii pozwoliło mu na zbudowanie potężnych, masywnych ramion. I ostatnie ćwiczenie, choć wcale nie jest najmniej skuteczne, bo właśnie to ćwiczenie chyba jest najbardziej charakterystyczne. Jeśli widzieliście żelazną pompkę, to także polski tytuł, na pewno pamiętacie to ćwiczenie. To jest ćwiczenie, które fantastycznie potrafi zbodźcować mięsień dwugłowy ramienia i rozwinąć obydwie jego głowy. To jest ćwiczenie, które jest ćwiczeniem na maksa izolowanym i pozwala Wam na, to, na całkowite skrócenie mięśni dwugłowych ramienia. To, o czym trzeba pamiętać, to żeby łokieć w czasie jego wykonywania był całkowicie nieruchomy, bo jeśli tylko odwiedziecie go na zewnątrz, biceps przestanie pracować tak skutecznie. To były ćwiczenia Arnolda, które nam się bardzo, bardzo podobają. Natomiast słuchajcie, Arnold jednak trenował w latach siedemdziesiątych i w połowie osiemdziesiątych. Od tej pory wiedza kulturystyczna jednak poszła mocno do przodu i tak zastanawialiśmy się z Kacprem, czy nie nagrać też dla Was materiału o tym, które ćwiczenia Arnolda z tamtych czasów Były dobre na tamte czasy, ale już nie do końca są dobre w świetle dzisiejszych badań naukowych i w świetle dzisiejszej wiedzy. Więc jeśli chcecie taki odcinek o tym, co już nie jest tak dobre, napiszcie to w komentarzach. A tym samym, jeśli materiał Wam się podobał, subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, łapka w górę, jeśli film się podobał i do zobaczenia w następnych odcinkach.